Kochani, a znowu się chcę jakiś temat przejawić związany, hmm, no właśnie, ze sztuczną inteligencją. Trochę na ten temat chcę powiedzieć, bo to taki temat, który krąży cały czas i dziwnie się przejawia. Ale nie tylko. Zacznę od tego, że myślę, że każdy z Was, każdy z nas wie o tym, że im bardziej się czemuś opieramy, tym bardziej to na nas napiera. <laughs> Tak naprawdę myślę, że w jakimś stopniu każdy z nas doświadczył to, że jeżeli czemuś się przeciwstawiamy, to to coraz bardziej na nas napiera. Jaki wniosek z tego? No właśnie, to, to jest taka nasza edukacja, żeby sobie zdać sprawę z tego, że jeżeli czemuś się opieramy, czy z czymś walczymy, to tak naprawdę to podtrzymujemy. I droga, gdzie my budujemy tą nową tak zwaną ziemię, rzeczywistość, chociaż to są takie podziały, poprzez walkę, poprzez opór, poprzez działania, które mają się przeciwstawić wobec jakiejś tam koncepcji, jakiegoś trendu, jakiegoś działania, to tak naprawdę ta droga prowadzi do tego, że to wszystko w swoim życiu podtrzymujemy. Ja wiem, że to jest trudne do takiego przyjęcia, bo kurde, ten świat jest cały czas walczący, cały czas oporujący wobec czegoś, co się dzieje. I no cóż, takie są wybory wojenne, e, wojownicze wobec rzeczy, które się wokół nas dzieją. I, i, i w tym wszystkim bym powiedział, że zapominamy o tym, czym jest tworzenie nowej rzeczywistości, czym jest kreowanie nowej rzeczywistości. To kreowanie, to tworzenie tak zwanej, hmm, trochę to też mi jest niewygodne, ale niech będzie dla potrzeb tego, żeby się wyrazić, to kreowanie nowej ziemi nie wiąże się z tym, że my ją tworzymy poprzez opór, poprzez walkę, poprzez zdobywanie przestrzeni energetycznej według wartości, które uznajemy, że one są właśnie tymi wartościami nowej ziemi. No właśnie, a jak tworzymy? Widzicie, Jeżeli coś chcemy w swoim życiu tworzyć, jeżeli chcemy coś rozwijać w swoim życiu, to walką, oporem, przeciwstawianiem się nie stworzymy tego. A jeżeli już, to tylko pozory, bo za chwilę się znowu wykluje tak zwane w cudzysłowie zło, które będzie nas opresyjnie traktowało. Z innej strony, dla mnie tworzenie tych nowych przestrzeni to jest wybieranie tego, co pragnę, chcę w całości siebie uświadomionej doświadczać, przejawiać tutaj wokół siebie. Więc gdziekolwiek skieruję uwagę, to jeżeli skieruję uwagę na taką, w, ta, w takiej narracji, w takiej, w takim działaniu oporującym, walczącym, no to ja stwarzam to coś, czemu się przeciwstawiam. Jeżeli skieruję uwagę na coś, co chcę, żeby było i na tym się skupiam, to ta energia buduje, można powiedzieć, bym powiedział, równoległy inny świat, w którym żyję. No właśnie to jest takie trudne do przyjęcia dla naszego umysłu, bo umysł jest takim właśnie takim wojownikiem dualnym, który chce dostrzegać i dobro, i zło, i plusy, i minusy, i eliminuje minusy, a afirmuje plusy. <laughs> A co by było, gdybyśmy to narzędzie w postaci umysłu używali do dostrzegania, nadawania znaczenia, do rozwijania w swojej percepcji, do doświadczania, do takiego e, rozszerzania się w kontekście wyborów naszych, które niosą ze sobą przestrzeń taką, jaką chcemy, jaką pragniemy, całości swojego uświadomienia. I powiem wam, że tam nie ma oporu, nie ma walki o coś. Jest po prostu wybieranie swojej drogi w takim świadomym nadawaniu znaczenia, wybieraniu drogi i przez to budujemy, można powiedzieć, czy przenosimy się, czy nagle okazuje się, że budzimy się w innej, równoległej, że tak powiem, ścieżce czasowej, życiowej, czy równoległej rzeczywistości.
I nagle okazuje się, że wokół nas nie ma tych rzeczy, które są takie opresyjne, oporujące, jakieś dziwne i tak dalej, bo my nie podejmujemy walki, która tak naprawdę podtrzymuje te przestrzenie. Nie podejmujemy w swoim oporze różnych działań, by podtrzymać coś, co na nas napiera, ale wybieramy przestrzenie, które nas, można powiedzieć, wspierają, rozwijają, są, można powiedzieć, takie, jakie my gdzieś w głębokości siebie chcemy. <laughs> I to jest w ogóle niesamowite, bo przecież mówi się o tym, że energia podąża za uwagą. No ale jak podąża energia wobec, gdzie rozwijamy tematy właśnie o tym, jaka jest opresja, jakie są różne działania i tak dalej, no to <laughs> naturalne jest to, że to podtrzymujemy. No. <laughs> I wiecie, <laughs> tych tematów jest mnóstwo i treści, które mówią o różnych rasach, o różnych e, opcjach e, mniej przychylnych dla Ziemi, dla nas, e, jakieś różnego rodzaju działania, tendencje, które mają nas kontrolować, zniewalać i tak dalej. No w takich tematach to naturalne jest to, że to tylko i wyłącznie podtrzymujemy. Jest to coraz więcej. A my w imię jakiegoś rozwijania nowej ziemi w takim swoim walczącym charakterku nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to podtrzymujemy swoją walką, swoim oporem. Zamiast skupić się, przekierować uwagę w tworzeniu tego, co się chce. I przyjdą różnego rodzaju sytuacje, które będą nas zapraszały do nadawania znaczenia. Ale właśnie to jest klucz taki, do takiej drzwi, gdzie otwiera się dla nas droga w tworzeniu tego, co chcemy. Ale znowu jeszcze raz to podpowiem, jakie to jest ważne, że jeżeli tworzymy tą tak zwaną nową ziemię, a w tym jest walka i opór, bo walczymy z opresantem czy z czymś, yy, yy, co nas chce skontrolować, no to podtrzymujemy to. No i teraz, kochani, pamiętam takie sytuacje już wielokrotnie, o wiele istot mogłem tak zaobserwować, które na przykład wylogowywały się z social, social mediów. No, ktoś tam powiedział, że ten na przykład Facebook jest taki i taki i już ma go dosyć i wylogował się i chce być offline. <laughs> <laughs> I są nieraz takie posty były umieszczane, e, afirmujące, że ja już tu kończę z, z tym całym e, no, podwórkiem, które jest takie popierdzielone. E, powiem wam, że <laughs> od początku y, widziałem wyraźnie to, że my wchodzimy na czyjeś podwórka. Czy to jest podwórko YouTube, YouTube czy Facebook. Jest jakiś tam właściciel, czy grupa właścicieli, jest jakiś kierunek, jest jakaś tendencja. Sami wiecie, jak, jak to wszystko może być cenzurowane i tak dalej. No i potem wielka, a, można powiedzieć, ekspresja w postaci czynienia z siebie ofiary, że jednak zostałem zbanowany, czy został usunięty mój film i tak dalej. Na podwórku czyimś, prywatnym, że tak powiem. <laughs> Ktoś nie chce czegoś takiego na podwórku swoim, więc no dziękuję bardzo. Ale to jest dobry moment do tego, żeby rozpocząć walkę i poczuć się ofiarą i tak dalej. No, myślę, że ten element ofiary jest też bardzo ważny, istotny, że jacy to my biedni, skontrolowani w tych tendencjach opresyjnych wobec nas i, i tak sobie rozwijamy w sobie takie spojrzenie. Ale dalej idziemy. Słuchajcie, kiedy mamy zwykły nóż, to ten nóż możemy użyć do różnych rzeczy. Do krzywdzenia i do, można powiedzieć, wspierania życia. Jest to narzędzie. Tak samo jak nasz umysł jest narzędziem. E, tak samo sztuczna inteligencja jest narzędziem. Tak samo te wszystkie iPhony, <laughs> smartfony, yy, yy, różne gadżety są narzędziami. I powiem wam, że taką mam refleksję w sobie, że przy tej narracji, którą się karmimy, my budujemy w sobie lęk i obawę, że to narzędzie może nas przejąć, bo tak łatwo się uzależnić, tak łatwo wejść w jakieś nawyki, które nas potem spinają, bo jak tutaj można funkcjonować bez telefonu, jak tu funkcjonować bez noża, jak tu funkcjonować bez jakichś pikselowych obrazków, które są też manipulowane, jak tu funkcjonować e, e, wobec tego, że to jedzenie z tymi nano różnymi wpływami e, jest nam proponowane. <laughs> Ojej.
Widzicie, w tym wszystkim dla mnie jakie ważne jest to, żeby zobaczyć, że to nie sztuczna inteligencja nas zniewala, to nie telefony nas zniewalają, to nie YouTube nas zniewala, tylko to są nasze wybory i nasze samostanowienie o sobie każdego dnia, w tym, by dbać o swoje rozluźnienie w tym ogrodzie swoich różnych myśli. Bo jeżeli w tym ogrodzie zasadzamy te myśli związane z tym, że są zagrożenia w postaci różnych tendencji, które są wokół nas, to no cóż, będzie coś ściskało, na pewno. I będziemy w tej linii czasowej cały czas funkcjonować, gdzie jest walka, napięcie, opór, ale w imię w ogóle budowania nowej ziemi, prawda? Zaczyna być to taka, taka karykatura yy, yy, funkcjonowania. My możemy swoimi wyborami, nadawaniem znaczenia wybierać tę, tą linię czasową, która jest w harmonii z naszymi wartościami i w zasadzie będzie się wokół nas przejawiało wszystko to, co głęboko w sobie pielęgnujemy. Będzie odbijało nam tą naszą rzeczywistość, tego naszego ogrodu pełnego różnych kwiatów, roślin, tak zwanych myślokształtów i tych naszych różnych filtrów postrzegania rzeczywistości. Ale tak a propos sztucznej inteligencji, bo ta cała narracja tworzy tyle lęku i ja powiem wam, że przypomina mi się taki, przypomniał mi się, no w ogóle wiecie, że jestem fanem wielkim y, filmu Star Trek i tam dużo jest tych wątków, y, na tych starszych produkcjach, które są przepotężne, gdzie była taka rasa, nazywała się Borg i ona y, asymilowała różne światy, y, podłączając do takiego y, jednego umysłu, że to wszystko było po prostu ze sobą połączone. Y, adaptowała y, te rasy poprzez y, wszczepianie różnych gadżetów, różnych rzeczy, które wiążą się z tym, że wszyscy są jak roboty skontrolowani. <laughs> I taką koszulkę spotkałem, spacerując sobie po sklepach w, w Londynie i koszulka była w sklepie z, z różnymi jakimiś gadżetami, jeżeli chodzi o filmy, o różnego rodzaju gry i tak dalej. I patrzę, była postać właśnie z takiej, z takiej istoty zasymilowanej i na dole tej koszulki pisało po angielsku, a przetłumacz-, tłumacząc, opór jest daremny.
Bo cały czas to do nas dociera, że kiedy opieramy się czemuś, to jeszcze bardziej nadajemy temu znaczenie i gdy walczymy z czymś, to to coraz bardziej w naszym życiu jest obecne. Ja widzę wiele takich istot, które walczą i wciąż ich rzeczywistość odbija im dużo powodów do walki. No i wracając do tej rasy, mm, powiem wam, że to są tylko, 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 nie tylko e, filmy pokazujące, jak e, ludzkość, jak inne rasy e, stawiały opór wobec tej sztucznej inteligencji w postaci tej rasy Borg. E, w na, najnowszej części Discovery też jest motyw ze sztuczną inteligencją, e, która przejmuje, chce kontrolować w imię właśnie e, e, tego, żeby życie poukładać, a nie oddawać je tym ludzkim emocjom, które tworzą cały czas niezły bałagan. <laughs> Widzicie, takie, takie przejawy różne mm, można właśnie sobie tak przyjmować i, i, i budować sobie lęk i obawy, co to będzie, jak to będzie, jak ta sztuczna inteligencja, która już przewyższa nasze zdolności, będzie nas kontrolować. Widzicie, i ta narracja prowadzi do jednego, do takiego scenariusza. Do takiego scenariusza. Ktoś tam powiedział sobie z różnych jakichś tam e, fizyków czy naukowców, że a, to zawsze można wyciągnąć wtyczkę z prądu. No nie do końca. <laughs> Ale widzicie, można różne snuć historie, i które będą tak naprawdę podtrzymywały w przestrzeni lęk. Dla mnie to jest takie bardzo istotne, by spojrzeć na wszystko, nadając temu znaczenie. Tak podałem na tym przykładzie prostego jakiegoś narzędzia. Tak samo postrzegam sztuczną inteligencję. I no, ktoś może powiedzieć, dobrze, no tak sobie mówisz, mówisz fajnie, ale tak naprawdę sztuczna inteligencja będzie ciebie używała. Widzicie, Stoimy przed takim czymś, że każdy z nas wybiera, wybiera stanie w swoich wartościach, stanie w swoich kompromisach, stanie wobec tego, żeby właśnie, że tak powiem, funkcjonować w tym całym świecie, który już jest spleciony mocno różnymi warunkami, zależnościami i tak dalej. I my w tej drodze nieustannie wybieramy, nadajemy znaczenie. Yy, dlatego jak patrzę na przykład na te wszystkie social media, patrzę na te wszystkie gadżety, wszystkie te nowości technologiczne, yy, postrzegam je jako narzędzia. Ale też ja biorę odpowiedzialność za siebie, na ile tym narzędziom yy, daje się uzależnić. <laughs> Yy, czy wejść w jakąś taką zależność, która sprawia, że już sobie nie wyobrażam życia bez tego. No właśnie, to jest też takie pytanie do każdego z nas. Na ile sobie w stanie jesteśmy funkcjonować bez tego lansowania się online, gdzie różnego rodzaju <laughs> sposoby dystrybucji treści się przejawiają. Czy gdy odklejamy się od tych wszystkich obrazków i tych rzeczy, czy jesteśmy w stanie być w swojej, można powiedzieć, radości istnienia. Widzicie, te wszystkie narzędzia my używamy, by przejawiać się, by dzielić się tym, co w sobie gdzieś tam dostrzegamy, przejawia się. Jeżeli te narzędzia, wobec tych narzędzi oporujemy, to one coraz bardziej w tej przestrzeni takiej wspólnej naszej świadomości stają się coraz bardziej takimi naszymi wrogami. Jeżeli używamy ich w takim świadomym zaopiekowaniu, ukochaniu siebie samych, tym, że my bierzemy odpowiedzialność za wszystko, to my określamy, w jaki sposób te narzędzia używać. Czy ten nóż użyjemy do tego, żeby kogoś zabić, czy użyjemy do tego, żeby pokroić sobie na przykład e, arbuza. No i to są te dylematy, które, które cały czas w nas są nieustannie. I powiem wam, że mm, to budowanie rzeczywistości to jest wybieranie z takiej perspektywy, która głęboko z nas, w nas jest, można powiedzieć, urzeczywistniona.
Jeżeli jest tam opór, walka, ścisk, to będziemy tego przyciągać więcej. Jeżeli jest rozluźnienie i dawanie uwagi, energii temu, co chcemy, żeby się przejawiało w naszym życiu, to tego będzie więcej. Życie będzie nam odbijało te wszystkie nasze podejścia. I jak ważne jest to, żeby właśnie zobaczyć, że to wszystko jest tak naprawdę neutralne. My nadajemy znaczenie i tworzymy swoją rzeczywistość, tą linię czasową, w której chcemy żyć i swoim, swoją uwagą, czy to o, zachwalaniem czegoś, umiłowaniem czegoś, czy nienawidzeniem czegoś, oporowaniem, walką z czymś, to i tak to podtrzymujemy w swoim życiu, w swojej rzeczywistości. Więc jak ważne jest to, byśmy zadbali o to, gdzie kierujemy swoją energię. I dostrzegli, że wszelkiego rodzaju tematy związane z tym, że oporujemy wobec czegoś, to one podtrzymują, są daremne. Czas na to, żeby zdać sobie sprawę z tego, gdzie kierujemy uwagę, na jakie treści, na jakie tematy, z jakim podejściem patrzymy, bo rzeczy będziemy dostrzegać różne. Chorobę możemy do-, dostrzec jako coś, co jest wielkim, można powiedzieć, yy, przekleństwem. Ale możemy zobaczyć, że jest też wielkim błogosławieństwem, bo jest potężną informacją, która nas yy, prowadzi, uczy i edukuje. Ale to jest kwestia naszego nadania znaczenia temu. Jak będziemy w taki sposób funkcjonować, to yy, zobaczymy, że we wszystkim, wszystko można użyć do swojego wzrostu, swojego rozwoju. Każda sytuacja, która jest stymulująca, może trudna, jest pełna wyzwań, może być dla nas inspira- inspirująca, może być nas wznosząca, rozwijająca. To jest po prostu coś pięknego, że mamy tą zdolność nadawania znaczenia takim różnym odsłonom życia, które częstokroć w tej narracji takiej walczącej są po prostu przeklęte. Ja nie przeciwstawiam się i nie, nie neguję, że ból istnieje. Ból jest informacją, wynikiem czegoś. Więc <sighs> taka to droga ciekawa. Powiem wam, że temat sztucznej inteligencji hmm, Jest też yy, fajnym tematem, bo coraz bardziej widzimy, że już było nam mało. Tyle tego YouTube'a, Facebooka, różnych treści, różnych nauczycieli. Teraz to tak się rozpleni, rozpleniło, że tego jest tyle, że to jest... Uff. I teraz wchodzi jeszcze sztuczna inteligencja, która nam daje e, zmienione obrazy, że moja postać, która teraz tak mówi, tym głosem, w takim wyglądzie, to może być sztuczna inteligencja. Tak można nałożyć obrazy. Utwory muzyczne, które słuchamy, no wiecie, niektórzy zoporowali wobec tego, że tam tworzę z tekstów, które piszę, yy, yy, wspierając się sztuczną inteligencją, tworzę jakieś utwory. Okej. Okay. Ale ile utworów już do tej pory, które wydawały się właśnie mm, takie piękne, cudowne, były niby śpiewane przez kogoś, były stworzone właśnie przez sztuczną inteligencję. <laughs> My sobie nie zdajemy sprawy z tego, ile już tego wszystkiego jest w kontekście tych wszystkich manipulacji obrazowych, tych, tych naszych fascynacji filmowych, tych y, y, różnych przekazów, które w treściach medialnych do nas się przejawiają. E, jak bardzo świat cyfrowy, tych pikselowy jest, można powiedzieć, w takiej możliwości różnych manipulacji, różnych, można powiedzieć, wpływów tak zwanych na nasz umysł, że my sczytujemy różne rzeczy, a nie zdajemy sobie z tego sprawy. Różnego rodzaju podprogowe działania. Ile, ile jest w tej nanotechnologii możliwości do tego, żeby wpływać na nasze zdrowie. Widzicie, rozwijając to, możemy tego przyciągać więcej i treści różnych tych, jakie pola elektromagnetyczne są i tak dalej, jakie zagrożenia, i budować tego więcej, więcej w sobie i to będzie nas odbijało. Widzicie, dla mnie też takie ważne jest w tym tworzeniu tej swojej linii czasowej, że jestem jak woda, która płynie korytem i są tam różne przeszkody. Rzeczy, z którymi może nie rezonuję, ale nie walczę z nimi. One są elementem tego naszego doświadczenia w tym wędrowaniu na ziemi przez życie. Woda opływa, zawsze znajdzie, znajdzie swoje wyjście, znajdzie swoją drogę, do tego, by się wyrażać, by Przejawiać się w prawdzie. I to jest cały czas zaproszenie nas wszystkich, byśmy tworzyli tą prawdę, wybierając, nadając znaczenie e, temu wszystkiemu, co się wokół nas dzieje. Będziemy oporować, będziemy walczyć, będzie tego więcej. I takie to funkcjonowanie. Ile rzeczy, że tak powiem, w naszym funkcjonowaniu, naszym takim tak zwanym organicznym, e, neurologicznym, tym synaptycznym w naszym e, ego umyśle funkcjonuje w podobny sposób jak właśnie sztuczna inteligencja. Jak bardzo my zautomatyzowaliśmy swoje funkcjonowanie, e, gdzie nawet imitujemy radość, uśmiech, coś tam, coś tam. A są to tylko takie powierzchowne, hormonalne odsłony nas. Wszystko zaprasza nas do tego, żebyśmy wybierali tą linię czasową w zgodzie z tymi najgłębiej uświadomionymi w sobie wartościami życia, tego, kim jesteśmy. Taka refleksja leśna. Więc kochani, najlepszego dla Was w takim kierowaniu uwagi tam, gdzie i nadawaniu znaczenia, o, to jest jakby kierowanie, a i nadawanie znaczenia to jest takie, można powiedzieć, równoległe. E, e, tak byśmy budowali tą przestrzeń magnetyczną, tworząc tą linię czasową, która jest głęboko zgodna z nami. W takim świadomym nadawaniu znaczenia, wybieraniu. A cokolwiek do nas przyjdzie, <laughs> to my wybierzemy walkę, opór, a może uśmiechniemy się, okej. Kolejna ciekawa inspiracja do tego, żeby się rozszerzyć w tym swoim wiecznym jam jest. Najlepszego, hej.